Dzień dobry, Anna Lewandowska-Kasprzycka, regionalne wydanie Kroniki. Rozpoczynamy od najważniejszych informacji. Protestowali przedstawiciele służby zdrowia. Wśród organizatorów akcji nie było związkowców z OPZZ i Solidarności. Przed Sejmem pikietowali również mieszkańcy województw, których może zabraknąć na nowej mapie administracyjnej kraju. Przedstawiciele 25 państw członkowskich OBWE wizytowali 6. Brygadę Kawalerii Pancernej w Stargardzie Szczecińskim. W kronice również o tym, czy będzie strajk w fabryce czekolady, o obawach właścicieli posesji wobec roszczeń niemieckich wysiedleńców i o nowym trenerze szczecińskich siatkarzy. Oto szczegóły. Protestowali pracownicy służby zdrowia. Akcję pod hasłem Ostry dyżur poparła w województwie szczecińskim Okręgowa Izba Lekarska. Wśród organizatorów nie było związkowców z OPZZ-u i Solidarności.
Do lekarza trudno się było dostać tylko w niektórych przychodniach. W Wojewódzkiej Przychodni Specjalistycznej w Szczecinie rejestratorka informowała chorych o proteście, a oni sami decydowali, czy mogą przyjść po pomoc w innym dniu. W szpitalach wykonywano zabiegi pilne, których przesunięcie zagrażałoby życiu pacjentów. W niektórych nie planowano na dziś operacji, które można było przesunąć. Ulotki i afisze informujące o proteście pojawiły się na części placówek. Jego termin nie dla wszystkich był zrozumiały.
Związane jest to z debatą parlamentarną w Sejmie Rzeczypospolitej w sprawie ustaw dotyczących ochrony zdrowia, wejścia kas chorych i jest to moralne poparcie.
Delegaci protestujących uczestniczyli w Warszawie w pikiecie pod Sejmem. Wśród 11 postulatów za najpilniejsze uznano
Po pierwsze, zwiększenie nakładów na opiekę zdrowotną, po drugie, wprowadzenie kas zgodnie z wzorcami sprawdzonymi systemów zachodnich i po trzecie, podniesienie stawek płacowych do godnych zarobków.
W Szczecińskiem w większości placówek praca przebiegała normalnie. Do protestu nie włączyły się dwie duże centrale związkowe.
Moim zdaniem OPZZ jest zajęte w tej chwili swoją własną walką, a Solidarność być może ze względów politycznych.
Komitet Obrony Reformy Ochrony Zdrowia nie chce dopuścić do pauperyzacji zawodów medycznych, zależności finansowania służby zdrowia od układów politycznych oraz do niewydolności przyszłych kas chorych z powodu zbyt małych nakładów. Jeśli akcja nie przyniesie skutku, komitet zapowiedział:
Ogólnopolski protest z zaostrzeniem formy protestu dotyczącej wszystkich środowisk medycznych do strajku głodowego włącznie.
Organizatorzy protestu są przekonani, że społeczeństwo poparło ich akcję, co wyraziło się m.in. przez rezygnację z porad i wizyt właśnie dzisiaj.
W szpitalu wojewódzkim w Koszalinie nie wykonywano dziś planowych operacji. Operowano tylko w przypadku zagrożenia życia. Do szpitala nie przyjmowano pacjentów ze skierowaniami. Pomocy udzielano tylko tym, którzy wymagali pilnej opieki.
Doświadczenie uczy, że protest jest na tyle skuteczny.
Dziś uroczyście podpisano trzyletni kontrakt.
Wagner związany jest z klubem od roku. W sezonie 97-98 pełnił funkcję trenera koordynatora. Teraz przez 3 lata będzie pierwszym szkoleniowcem. W pracy pomagać mu będzie dotychczasowy asystent Jerzy Taczała. Zarząd stawia przed szkoleniowcem ambitne zadania. Między innymi drużyna w przyszłym sezonie walczyć ma o tytuł mistrzowski, Puchar Polski i jak najdłużej występować w europejskich pucharach.
I to już wszystkie informacje. Dziękujemy za uwagę. Do widzenia.